Dzień dobry, nazywam się Ola Pasicka i jestem miłośniczką kolagenu i naturalnych kosmetyków firmy perfect coll. Używam tych produktów już od ponad sześciu lat i przez ten cały czas również współpracuję z tą firmą. Rozpoczynam cykl nagrań, w którym będziemy się spotykać po to, żeby opowiedzieć Wam o tym, jak w prosty i naturalny sposób zadbać o swoją skórę, jak zadbać o swój wygląd, jak sprawić, żeby nasza skóra odwdzięczyła nam się pięknym wyglądem za naszą pielęgnację. I dzisiaj chciałam zacząć od oczyszczania skóry, ponieważ jest to taki pierwszy i podstawowy krok w pielęgnacji, a tak y, najbardziej, y, naj, najlepszą formą oczyszczania tej skóry jest peeling. Firma perfect coll ma w swojej ofercie urządzenie, które nazywa się P C Facelift. Jest to urządzenie do peelingu kawitacyjnego. Peeling kawitacyjny, czyli peeling ultradźwiękowy. Na zasadzie fal ultradźwiękowych jest usuwany obumarły naskórek z powierzchni naszej skóry, dzięki czemu ta skóra jest oczyszczona. Usuwamy z niej także wszelkie zanieczyszczenia, które na niej osiadają w ciągu całego dnia, zanieczyszczenia ze środowiska, zanieczyszczenia, jakie, jakie na tą skórę, na jakie nasza skóra jest narażona. Dlaczego peeling kawitacyjny? Dlatego, że jest to bardzo delikatny i bardzo bezpieczny peeling, który można stosować nawet przy najbardziej wrażliwych skórach. Z tego peelingu korzysta również mój piętnastoletni syn, który ma trądzik młodzieńczy i chce, żeby jego skóra była gładka, dlatego co jakiś czas oczyszcza sobie ją w ten sposób. A ja już teraz pokażę Wam, jak to można w szybki i bardzo prosty sposób robić sobie raz albo nawet dwa razy w tygodniu. Zaczynamy od tego, żeby oczyścić twarz z zanieczyszczeń. Do oczyszczania skóry używam kolagenowego żelu do mycia twarzy. Wystarczy niewielka ilość żelu, woda, po to, żeby oczyścić skórę z zanieczyszczeń. Teraz spłukuję ten żel.
I już nie wycieram, pozostawiam skórę wilgotną, ponieważ zjawisko kawitacji zachodzi tylko wtedy, kiedy jest na skórze woda. Nasączam płatek kosmetyczny w wodzie albo w toniku, po to, żeby cały czas utrzymywać nawilżenie skóry. Zdejmuję osłonkę, uruchamiam urządzenie i rozpoczynam peeling na skórze. Urządzenie obracamy zgiętą łopatką w dół i przejeżdżamy równomiernie raz przy razie po skórze naszego dekoltu, a także po szyi. Ruchami z dołu do góry. Omijamy tylko okolice tarczycy, pod brodą. Co nam daje taki peeling kawitacyjny? Peeling kawitacyjny poprawia metabolizm naszej skóry, zwiększa ukrwienie, ponieważ ultradźwięki wnikają głębiej, nie tylko działają na powierzchni skóry, ale dzięki temu, że wnikają, poprawia się nam krążenie krwi. Jak poprawia się krążenie krwi, skóra staje się mocniejsza, ale również poprawia, poprawia się kondycja naszych naczyń krwionośnych. Dlatego dzięki takiemu peelingowi będziemy mieć mniej pajączków. Przywracamy naszej skórze elastyczność, przywracamy naszej skórze blask, pozbywając się w ten sposób zmarszczek, bo wszelkie zanieczyszczenia na skórze również powodują, że ta skóra zaczyna nam się marszczyć. Eliminuje również nam ten peeling przebarwienia, które się znajdują na skórze, przebarwienia związane na przykład ze słońcem. Ja miałam problem z przebarwieniami, ponieważ po ciążach opalałam się w plamy. Zostawały mi plamy na skórze. Dzięki peelingowi kawitacyjnemu i dzięki grafitowemu kolagenowi pozbyłam się tych uporczywych plam. Taka kawitacja wspomaga również leczenie trądziku, dlatego że ona dogłębnie oczyszcza nam tą skórę, nie zapychają się pory skórne dzięki temu i nie tworzą się na powierzchni problematyczne wypryski. Możemy cały czas pamiętajmy o tym, żeby dowilżać sobie skórę.
W miejscach, gdzie mamy skórę bardziej tłustą, najczęściej jest to strefa okolic ust, nosa i czoło. Możemy troszeczkę gęściej i troszeczkę częściej przejechać urządzeniem i gotowe. Osiągamy fantastyczny efekt, dzięki któremu będziemy mogli wprowadzić do naszej skóry substancje odżywcze, które teraz zadziałają na zapchaną skórę, nie działały. Żeby szybko oczyścić urządzenie, wystarczy tylko specjalnym płynem do dezynfekcji przejechać łopatkę, wyczyścić je do sucha na świeżo, zanim to wszystko pozasycha i już urządzenie jest gotowe do dalszego użytku. A nasza skóra jest gotowa teraz do tego, żeby przyjąć substancje odżywcze. Kiedy jest już umyta i oczyszczona, koniecznym krokiem jest tonizacja. Ja używam do tego celu toniku kolagenowego firmy perfect coll. Ten tonik w bardzo ładny sposób wyrównuje nam pH skóry, dzięki czemu przygotowuje skórę do tego, żeby można było ją chronić dalej i poprawia nam środowisko naszych dobrych bakterii na skórze, wspomaga dobre bakterie do tego, żeby mogły funkcjonować i utrzymywać naszą skórę w dobrej kondycji. Ja wylewam sobie tonik na dłonie, w zagłębienie dłoni. Nie używam wacików do tego celu, żeby dodatkowo jeszcze nie wycierać skóry, nie tworzyć sobie zmarszczek. I taka wilgotna, stonizowana skóra jest gotowa do tego, żeby nałożyć kolagen. Kolagen złoty firmy perfect coll. Prawdziwy eliksir młodości. Jedna mała pompka. Wystarczy, żeby ją rozprowadzić delikatnie na skórze twarzy, szyi i dekoltu i delikatnie wklepać. Nasza skóra będzie teraz rozświetlona, będzie miała piękny wygląd, będzie nawilżona, ale przede wszystkim już od pierwszego użycia tego kolagenu czujemy się komfortowo. Jest taki prawdziwy komfort nawilżenia skóry.
Kiedy czujemy, że kolagen już wsiąkł, możemy na koniec nałożyć krem, który ochroni naszą skórę przed szkodliwym działaniem czynników zewnętrznych. Hialuronowy krem do twarzy. Jest to bardzo lekki, delikatny krem o delikatnej konsystencji, który się fantastycznie rozprowadza na skórze, nie pozostawiając takiej tłustej, nieprzyjemnej, maziowatej substancji. Wchłania się błyskawicznie, a jednocześnie daje ten komfort, że skóra przez cały dzień jest nawilżona i otulona i gotowa do działania. Kilka minut, błyskawiczna pielęgnacja, nie zabiera to dużo czasu. Dajcie proszę znać, jak Wam się podoba kawitacja, jak Wam się podoba peeling kawitacyjny, czy stosujecie ten peeling również, a jeżeli nie stosujecie, to czy chciałybyście zastosować taki peeling? Jak widzicie, dwie trzy minutki, skóra jest oczyszczona, speelingowana, chwila, moment i pielęgnacja wykonana. Bardzo Wam dziękuję. Zachęcam do komentowania tego filmu. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii, a my zobaczymy się następnym razem. Zapraszam na następne spotkanie z cyklu Trzy kroki do piękna. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.